Witam wszystkich. Dron Phantom 3 Standard i taki problem z lost signal, czyli utratą sygnału RC przy około jakichś 100, 120, 80 metrach. Dzieje się to przeważnie po aktualizacji oprogramowania. Wszystko w aktualizacji przebiega dobrze. No i później po prostu po aktualizacji chcemy sobie lecieć, no i dron już przy jakichś 60-80 metrach ma problem. Wizja jest poprawna, wszystko jest ok, natomiast sam problem jest z zasięgiem RC, czyli ze sterowaniem drona. Po prostu dron przy około 100 metrach zaczyna procedurę powrotu i traci zasięg. Ja już mam ściągniętą obudowę górną i tak naprawdę to właśnie problem jest tutaj w tym. Musimy wymienić całkowicie cały ten układ, wylutować go, czyli wylutować te piny, wszystkie odlutować i wymienić cały ten układ. Do niego tutaj wchodzą anteny, jedna i druga antena. Dlaczego dwie anteny? No bo dlatego, że jedna jest w jednych nogach z tej strony, druga jest w drugich nogach i po prostu on sobie przełącza. Tu jest taki, na samym końcu tego układu jest taki przełącznik, przełącza się pomiędzy tymi antenami. Jeżeli z tej anteny na przykład jest mocniejszy sygnał, to odbiera z tej, jeżeli z tej jest mocniejszy, to z tej. I on sobie wybiera, z której anteny tak naprawdę mamy najlepszy odbiór. I tutaj najprawdopodobniej jest zwarcie albo jest uszkodzony po prostu ten układzik i przez to tak się dzieje, że mamy słaby zasięg w tym dronie. Skąd wziąć taki odbiornik? Więc kupić go z całą płytą główną, więc trzeba poszukać, jest sporo ludzi, którzy sprzedają części do tych dronów i po prostu kupujemy sobie płytę główną całą, na przykład z uszkodzonymi ESC. Z niej wylutujemy ten układ cały, przelutujemy tu, no i mamy tyle po naprawie. Ja tu mam taką płytę. I mamy ten sam odbiornik, co i tu. O, po prostu wylutujemy z tej uszkodzonej płyty. Jest to niekompletna płyta, tu z uszkodzonymi ESC. Po prostu wylutujemy, przelutujemy tu, no i powinno wszystko fajnie działać.
Teraz będziemy wylutowywać z uszkodzonej płyty nasz dobry odbiornik. Odczepiamy sobie antenki. Lutownica zwykła, taka transformatorowa i odsysacz do cyny. Jak widać, usunąłem tutaj już cynę z tych wszystkich pinów. Teraz tylko wystarczy podważyć do góry sobie. No i tyle. O. I układzik jest, odbiornik RC jest już nasz.
No i odbiornik został już przelutowany. Wszystko poszło sprawnie. Podczas lutowania trzeba uważać na te piny tutaj, tak żeby nie złączyć przypadkowo i nie uruchomić później drona, bo możemy sobie uszkodzić.
Coś na płycie głównej albo po prostu w tym odbiorniku. No jest jak jest, najlepiej jakaś taka mała lutownica. Ja mam taką większą, więc trochę ciężko się lutuje, ale tu wszystko musi być dobrze połączone. Teraz tylko zapinamy sobie tutaj antenki. Jedna jest i druga antenka też jest zrobiona. Ok. Można jeszcze sobie tutaj, gdzie był ten klej taki na gorąco, to sobie tutaj klejem zaleć, żeby się czasami to nie rozłączyło podczas jakichś drgań. No i w zasadzie to tyle. Drona można złożyć, zakręcamy obudowę, można na nowo sobie wykonać połączenie aparatury z dronem. No i powinno wszystko wrócić do normy po takiej wymianie.
Przynajmniej w tym miejscu, w którym teraz jestem przedtem, nie było zasięgu, nie można było nic zrobić, jak widać.
Pozdrawiam.
Tutaj zasięg był po prostu zerowy, zanikał, nie można było sterować dronem, obraz był podgląd, ale nie było zasięgu właśnie, jeżeli chodzi o sterowanie. A teraz po wymianie odbiornika wszystko wróciło do normy. Kieruję kamerą w dół, do góry, mogę załączyć silniki
41% baterii.
i także wszystko działa tak, jak ma działać.
Ostrzeżenie linii 0 satelitów.